Moi drodzy, wróciliśmy z łąki, którą zwiedzaliśmy razem ze Skrzatem Borówką. Skrzata Borówkę już bardzo dobrze znacie. Razem z nim zwiedzaliśmy ostatnio pole i poznawaliśmy zwierzęta i rośliny, które rosną na polach właśnie. No a dzisiaj Skrzat zabrał nas z wycieczką na łąkę. Omówimy sobie krótko ten film, żebyście wyciągnęli z niego jak najwięcej informacji, no i oczywiście jak najwięcej zapamiętali. Moim pierwszym pytaniem jest, czy pamiętacie, jak miała na imię kuzynka Skrzata Borówki, która zaprosiła go na łąkę? Tak, była to Koniczynka. A powiedzcie mi, moi mili, czy pamiętacie, skąd w ogóle wzięły się łąki? Skrzat Borówka powiedział, że no przecież wyrosły, ale to nieprawda, bo kiedyś na miejscu łąk rosły lasy. Człowiek je wyciął i w ten sposób wyrosła na nich trawa. Człowiekowi potrzebna była ta trawa, czyli ta łąka, do tego, żeby mógł wypasać na nich zwierzęta. Jakie znacie zwierzęta, które człowiek wyprowadza na łąkę, żeby mogły się najeść? Ja przedstawię Wam kilka najpopularniejszych w Polsce. Są to oczywiście krowy, owce i konie, ale równie dobrze mogą to być jeszcze kozy czy jakiekolwiek inne zwierzęta, które odżywiają się trawą. Jednak ludzie nie użytkują tylko łąki, żeby wypasać na nich zwierzęta. Wypas jest możliwy tylko od wiosny do mniej więcej połowy jesieni, kiedy trawa ma jeszcze jakiekolwiek wartości odżywcze. Późną jesienią i zimą jest ona pozbawiona wszelkich wartości odżywczych dla zwierząt. Więc domyślacie się, do czego człowiek jeszcze potrzebuje łąki? Dokładnie tak, do pozyskiwania siana. Jak dobrze wiecie, siano to wysuszona trawa. Teraz opowiem Wam kilka słów właśnie o sianokosach. Współcześnie najczęściej, bo jeszcze nie w każdym rejonie Polski, sianokosy odbywają się za pomocą specjalnej maszyny, która kosi trawę. Dawniej pracę tę wykonywano za pomocą kosy. Jeżeli gdzieś na wsi kiedyś spotkacie kosę, uważajcie, jest ona bardzo, bardzo ostra.
Żeby siano się nie zepsuło, należy przerzucać je kilkakrotnie, zanim się je zbierze z łąki. Dlaczego? No trawa jest przecież, ma w sobie wodę, prawda? Więc to, co jest na dole, mogłoby zgnić. Takie zepsute siano absolutnie nie nadaje się do zwierząt. Mogą one zachorować i umrzeć, a przecież nikt nie chce, żeby jego ukochany pupil, czy też zwierzęta, na których człowiek zarabia, sprzedając je na mięso lub pozyskując od nich mleko, umarły, ponieważ jest to duża strata finansowa. Współcześnie takie przerzucanie siana odbywa się oczywiście za pomocą maszyn, które są przypięte najczęściej do jakiegoś traktora. Natomiast kiedyś pracę tę wykonywali ludzie za pomocą grabi. Wierzcie lub nie, lecz ja, kiedy byłam mała i jeździłam albo do babci na wieś, albo na obozy jeździeckie, właśnie w ten sposób przerzucałam siano za pomocą grabi, a następnie za pomocą tych samych grabi formowaliśmy je w wielkie kopy. Siano za pomocą specjalnych maszyn można zawiązać w wielkie bele lub też o wiele mniejsze kostki. Żebyście mieli wyobrażenie, jaki to jest ciężar, to powiem Wam, że kostkę siana, a nawet dwie kostki jestem w stanie przenieść sama. Natomiast beli absolutnie nie przeniosę, natomiast potrafię ją popchnąć i kulać w stronę stajni. Oczywiście można jeszcze z siana usypywać kopy, czyli takie wielkie stogi siana, które później luzem wrzuca się na przyczepę. Teraz wystarczy przewieźć siano do stodoły lub też gdzieś, gdzie będzie przechowywane, ponieważ nie powinno ono zostawać na dworze i moknąć, z racji tego, że może właśnie spleśnieć. Współcześnie robi się to oczywiście za pomocą przyczep i traktorów. Natomiast dawniej, ale nie tak jeszcze dawno, bo ja to pamiętam i osobiście zwoziłam siano z łąki, robiono to oczywiście za pomocą wozu i konia. Współcześnie również korzysta się z wozów i z koni, jednak są to zazwyczaj gospodarstwa, które mają dość małe łąki. Gospodarstwa, które koszą trawę z bardzo dużych łąk, nie mogą sobie pozwolić na zwożenie koniem, ponieważ tego siana jest bardzo, bardzo dużo. Powiedzcie mi, kiedy łąka według koniczynki jest najpiękniejsza?
Dokładnie tak, na wiosnę, ponieważ wtedy kwitnie na niej wiele kwiatów, jest kolorowo i pięknie pachnie. Pamiętacie, jakie rośliny wymieniła koniczynka, kiedy borówka zapytał ją, jakie rośliny rosną na łące? Były to kaczeńce, powoje, mlecze, koniczyna, oset oraz dzika marchew. A która z tych roślin najbardziej smakuje zwierzętom? Jest to oczywiście koniczyna. Pamiętacie mieszkańców łąki, którzy zostali wymienieni w naszym filmie? Były to przede wszystkim owady, których jest bardzo, bardzo dużo. Między innymi wszelkiego rodzaju osy, bąki, pszczoły czy też koniki polne. W łące oczywiście można spotkać również ślimaki, żaby, bociany, ropuchy, szczygły, łozówki, skowronki, które znamy już z pola, myszołowy, jelenie, sarny. Bardzo rzadko i tylko w niektórych miejscach w Polsce, ponieważ zostały one prawie całkowicie wybite, żubry.
Szpaki oraz żurawie. Po co motylom wielobarwne skrzydła? Zapewniają sobie w ten sposób kamuflaż, czyli sprawiają, że są mniej widoczne dla zwierząt, które chcą je zjeść. Jak nazywa się narząd, za pomocą którego motyl je nektar z kwiatów? Jest to ssawka. Uff, dużo wiedzy o łąkach za nami. Przejdziemy teraz do ćwiczeń, żeby utrwalić kolejność, jaką wykonuje się pracę podczas sianokosów. A potem otworzymy jeszcze na chwilę podręcznik, bo tam poznamy jeszcze inne rośliny i zwierzęta, które żyją na łące. Więc przygotujcie ćwiczenia i zaraz się widzimy.